Cześć, Edytka.
Cześć, Damianku.
Bardzo miło Cię widzieć, moja droga. Jakiś czas temu spłonęła Marywilska 44. Jak Ty zareagowałaś na te newsy, że do tego miejsca już nie ma?
Wiesz co, ja z tą Marywilską troszeczkę jestem związana emocjonalnie ze względu na panią dyrektor Konarską, bo ja tam przez wiele lat razem z Maćkiem Smolińskim prowadziłam we wrześniu koncerty.
Mhm. No tak.
No i w tym roku też był taki pomysł, żebyśmy poprowadzili koncert z okazji kolejnych urodzin. No i jak dowiedziałam się, że to wszystko spłonęło, a wiem, jak to jest, bo u nas w Polsce raczej ludzie się nie ubezpieczają od takich wypadków, pożarów i tak dalej, to wiedziałam, że po prostu tam będzie biała rozpacz, ci ludzie potracili całe majątki. Napisałam do Maćka Smolińskiego, czy coś wie więcej. Też był załamany, bo w ogóle był twarzą tego. No więc było mi bardzo przykro.
A co ty sądzisz o tych plotkach, że to deweloper to spalił, bo coś tam chce postawić? Czy uważasz je za prawdziwe, czy fałszywe? Jakbyś miała tak na szybko ocenić autentyczność.
Po pierwsze, przeczytałam o tym w internecie. Osobiście nic nie słyszałam na ten temat, słyszałam różne plotki, ale nie wydaje mi się, żeby to była prawda. No bo sami by się podkopali, bo pierwszą osobą, której zawsze szuka policja, to są osoby powiązane, prawda?
Mhm.
Że autosabotaż, więc nie wydaje mi się, żeby to była prawda.
To jak myślisz, co tam się wydarzyło? Że tam dość dziwne okoliczności, że 8 punktów ognia.
No właśnie o tym czytaliśmy w internecie, ale czy to jest prawda? Nie wiemy. Nie wiem, ciężko to oceniać.
No to powiedział ten, wiesz, to tam był, ten taki, ten główny strażak.
Jedno mogę ci zdradzić, bo 2 dni po pożarze sama musiałam stawić się na komendzie we własnych, prywatnych sprawach, na komisariacie na Chodeckiej, na Targówku i pogorzelcy, bo oni tak o sobie mówią, czyli osoby, które miały na Marywilskiej swoje punkty, musiały przychodzić tam i zeznawać i zgłaszać podpalenie, żeby mieć jakieś odszkodowanie i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
I te osoby tam debatowały, bo ja tam siedziałam, czekałam w kolejce i różne pomysły były, ale żadne nie pokrywały się z tym, co czytałam sama w internecie, więc nie wiadomo.
Okej, ale pracę straciłaś. No nie będzie pracy już tam, niestety.
Nie będzie. Nie będzie, aczkolwiek może oni się odbudują
No ale tak mieli się odbudować to za parę lat i wątpię, że mieli kasę na eventy, tylko raczej będą wkładać w budowę, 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 czyli na wiele lat straciłaś, albo nawet i na zawsze tę pracę.
za parę lat. No szkoda. <laughs> No szkoda.
Co się śmiejesz? Tu nie ma nic śmiesznego.
Nie, wiesz co, bo to były takie jednorazowe, jednoroczne strzały, ale dobrze płatne, ale szkoda ludzi.
A dobrze płatne?
Szkoda mi ludzi, którzy tam pracowali, bo oni tam mieli cały majątek, całe życie.
Mhm.
Niektórzy w kasach mieli <laughs> wszystkie pieniądze. Moja babcia, tak jak wspomniałam kiedyś, pracowała na bazarze Różyckiego i ona miała akurat 2 budki na tym Różyku.
Mhm.
Miała tam garsonki, miała tam pieniądze, miała tam całe życie, miała tam no, praktycznie cały dobytek. Wszystko. I gdyby spłonęły te budki mojej babci, to wiem, że musiałaby wszystko budować No od zera. Od zera i to by był dramat, więc ja tak poczułam to, że ci ludzie tracą wszystko i niektórzy się nad tym nie zastanawiają. Tam widziałam, że już w ciągu doby były zbiórki, żeby wspomóc tych ludzi.
Mhm.
No i myślę, że największym wsparciem dla tych ludzi byłoby po prostu znalezienie im nowego miejsca, gdzie mogliby ten towar sprzedawać.
Na Marywilskiej było bardzo dużo pięknych rzeczy. Czy zdarzyło ci się kiedyś coś tam kupić? Ubranie jakieś tam.
Nie, osobiście nie, bo ja jestem fanką kupowania wszystkiego przez internet i nie lubię chodzić po sklepach i nie lubię tłumów.
A dlaczego? Mhm. Ale uważasz, że to jest gorszy sort? Bo niektórzy twierdzą, że Marywilska to był gorszy sort i że tam biedota kupuje.
Nie, nie ma, nie uważam, że jest biedny sort, gorszy sort. Każdy kupuje to, co lubi. Moja mama na przykład <laughs> uwielbia takie miejsca i nie uważam, żeby moja mama to był jakiś gorszy sort.
Mhm.
Nie.
Czyli spoko, tak jakby niech każdy kupuje gdzie chce, niech kupuje co mu się podoba.
Nie. Słuchaj, ja jak byłam dzieckiem, miałam 10 lat, 8 lat, to ja jestem lata 90., więc ja jeździłam na stadion narodowy i pamiętam, mierzyłam dżinsy stojąc na tekturce w mróz.
Mhm.
Więc no, ja pamiętam tamte czasy, znam życie <laughs> i bardzo miło te czasy wspominam.
Znasz życie, dziewczyno, znasz życie.
I teraz jak jest doba tego internetu, tego, że tak wszystko poszło do przodu, to szczerze mówiąc tęsknię za czasami, kiedy miałam taki stary telefon, z którym nie można było nawet zrobić zdjęć.
Edyta, ostatnio byłaś widziana na komisariacie policji na Targówku. Co ty tam robiłaś?
<laughs> No, jak zwykle toczą się sprawy moje prywatne.
Te prywatne, o których wszyscy wiemy, że te związane z alimentami, z tym tamtym?
Tak. I niestety polskie prawo jest takie, że jak ktoś nie płaci alimentów, to potem cię wzywają na komendę, żeby zeznać, jak długo i tak dalej, więc po prostu byłam w tej sprawie, która toczy się już 2 lata.
Mhm. No dobra, i jak oceniasz pomoc policjantów? Czułaś się zaopiekowana tam na tym komisariacie?
Tym razem tak, aczkolwiek i tak cały czas czuję wielką niesprawiedliwość polskiego sądownictwa.
Dobra, a miałaś tak, że byłaś źle potraktowana, niezrozumiana przez policjanta?
Wielokrotnie.
No i jak to wyglądało? Że co ci powiedzieli?
Ojejku, nie chciałabym <laughs> się rozwijać, ale ludzie myślą, że jak pracujemy w telewizji, pracujemy w mediach, to jesteśmy bardzo bogaci i nie wiadomo, jak wygląda tak naprawdę nasze życie.
Troszeczkę. Mhm. I z tego tytułu zostałeś zdyskryminowana, że idziesz, zeznajesz, chcesz alimentów, a pracujesz w telewizji i masz kasę.
Tak.
I jak to zostało ci zaartykułowane?
Tak, i że jestem milionerką i no po prostu byli dla mnie bardzo nieprzyjemni i na zasadzie takiej, o, przyszła gwiazdeczka z telewizji.
Mhm.
Olewczo bardzo.
No dobra, ale powiedzieli ci, czy ty się domyślasz, że dlatego?
Nie, oni po prostu byli tacy nieprzyjemni. No nie chcę dłużej na ten temat rozmawiać, ale ostatnio na Chodeckiej było bardzo miło, był bardzo pan policjant miły, <laughs> który jest moim fanem, się okazało, ogląda Polo TV, może dlatego.
Mhm. To mam do ciebie ostatnie pytanie. Mówi się, że żeby poznać życie, trzeba zdradzić i być zdradzonym. Czy ty zdradziłaś kiedyś?
<laughs> Nie zdradziłam nigdy, ale zdradzona byłam kilkukrotnie.
Dlaczego nie zdecydowałaś się nigdy na zdradę? Bo podobno tak się poznaje życie.
<sighs> Zdrada to jest coś bardzo nieprzyjemnego. Jeżeli ciebie to dotknie, byłeś kiedyś zdradzony?
No tak, ja znam życie doskonale.
No to wiesz, jakie to jest uczucie i to jest coś okropnego.
Z jednej i z drugiej strony niestety.
Czujesz się wtedy fatalnie, czujesz się taki niedowartościowany i ja, czując się tak bardzo źle, nigdy nie chciałabym, żeby ktoś poczuł to, co ja czułam.
Mhm. Mhm.
A poza tym uważam, że zdradzają osoby, które są zakompleksione, niepewne siebie, które chcą się w ten sposób dowartościować, a na pewno nie są zakochane.
Mhm.
A jak nie jestem zakochana, to po co mam z kimś być?
A jak wykryłaś zdradę, że zostałaś zdradzona?
Za pierwszym razem mój partner sam się przyznał. Gdyby nie to, myślę, że bym się w życiu nie domyśliła.
Mhm.
A za drugim razem odezwały się do mnie dwie kochanki, bo zobaczyły mnie na ściance w ciąży.
A, okej, czy ty się w ciąży dowiedziałaś, że byłaś zdradzona i jak zareagowałaś na to?
Tak. No dramat, załamanie nerwowe przeżyłam, prawie poroniłam, wtedy w szpitalu wylądowałam ze skurczami, dramat. To był straszny czas, naprawdę, jak sobie to przypomnę. Ale miałam bardzo takie wspierające osoby bliskie.
No i doszło do konfrontacji? Że powiedziałaś, że ty wiesz partnerowi?
Tak, on się wypierał, że nie...
No i co on powiedział? Jaki miał argument, że wiesz, żeby to zamknąć? Jak się bronił?
Nie uwierzysz. On powiedział, że dziewczyny to wszystko podrobiły, bo nie radzą sobie z jego szczęściem.
No. Mhm.
Bo to są jego byłe partnerki, które nie radzą sobie z tym, że on jest szczęśliwy i to wszystko niby podrobiły. Podrobiły zdjęcia, filmiki, nagrania.
Mhm. A dostałaś mocne nagrania?
Tak, i to są rzeczy...
Tak mocne, o których możemy myśleć, że są mocne?
Tak, i to są rzeczy, których nie da się podrobić. Nawet moja przyjaciółka, która jest po prostu hakerem, próbowała podrobić i wiadomości na Instagramie i tak dalej.
Mhm.
Nie da się tego podrobić. Nie da się. Filmików, głosówek, nie da się. To jeszcze były czas, to było 5 lat temu, jeszcze tej sztucznej inteligencji nie było, ona nie była tak rozwinięta, żeby móc podłożyć komuś głos.
Mhm.
No nie dało się tego podrobić.
No tak, smutne.
Tak.
<laughs> Dziękujemy.
Teraz mnie to bawi.
Nie no tak, no.
Ogólnie to jest smutne, kiedy ktoś się zdradza, ale wiele się nauczyłam, wiesz?
No wiadomo. A porównywałaś się do tych kobiet?
Nigdy.
No i dobrze, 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 że tego nie robiłaś. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, cześć.
<laughs> Dzięki.